Depilator Philips Lumea I P L seria dziewięć tysięcy dziewięćset. Pomoże Ci zachować gładką skórę nawet na dwanaście miesięcy. Philips Lumea skutecznie usuwa włosy, a dzięki specjalnym nakładkom dostosowanym do różnych części ciała bezpiecznie zadbasz o każdą powierzchnię ciała. By bezpiecznie i efektywnie korzystać z depilatora, skorzystaj ze spersonalizowanych wskazówek aplikacji Lumea SkinAI. Możesz ustawić osobisty plan zabiegów, dzięki czemu nie zapomnisz o regularnej depilacji, która zapewnia lepsze efekty. Aplikacja wysyła przypomnienia o zabiegu. Sprawdzisz w niej także ustawienia oraz dopasujesz je do swoich potrzeb. Używaj specjalnych nakładek dopasowanych do różnych części ciała. Nasadka do twarzy pozwoli bezpiecznie depilować mniejszy obszar. Nakładki do pach i bikini ułatwiają dokładne dotarcie do trudno dostępnych miejsc. Nasadka do ciała pomoże szybko i dokładnie usuwać włosy, na przykład na nogach. Ich zmiana jest bardzo łatwa i szybka. Philips Lumea odpowiednio dostosowuje intensywność zabiegu do typu skóry i koloru włosów. Inteligentny czujnik SmartSkin rozpoznaje potrzeby skóry oraz jej odcień. Dobiera taki poziom zabiegu I P L, który jest najbardziej komfortowy i efektywny. Jeżeli chcesz, możesz także ustawić poziom ręcznie. Już po trzech zabiegach zauważysz znaczną redukcję owłosienia. Te trzy sesje usuwają ponad dziewięćdziesiąt procent włosów, więc szybko zauważysz, że Twoja skóra pozostaje gładka. Lumea działa bezprzewodowo, używaj jej wygodnie, bez plączącego się kabla. Gdy rozładujesz baterię, dokończysz zabieg podłączając depilator do zasilania. Depilator Philips Lumea I P L z serii dziewięć tysięcy dziewięćset bezpiecznie i skutecznie usuwa włosy i zapewnia gładką skórę na dwanaście miesięcy. Po więcej informacji wejdź na euro kropka com kropka p l.